Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Trociszpl, witam was w niejako pierwszym odcinku z serii Mój Złomputer, szczerze. Mój stary złomputer. Bohaterem dzisiejszego odcinka będzie moja stara karta graficzna ATI Radeon, z tego co pamiętam, X1050. Nie oszukujmy się, jest to już stara karta, bo z 2009 roku bodajże, jak nie z 2008. Z czasów, jak ja to mówię, z formy przejściowej, czyli już końca życia tak naprawdę Windowsa XP, a już zaczątków wchodzenia Windowsa Visty na rynek już światowy, więc nie wiem, co powiedzieć o tej karcie, bo używałem ją 9 lat, nawet już po zakończeniu wsparcia Windowsa XP dla, no, zakończenia wsparcia dla Windowsa XP, a także Visty w 2014 roku, z tego co pamiętam. I nie żebym szwankował, nie żebym jakoś hejtował tą kartę, ale w obecnych czasach to jest już nie, jakby to powiedzieć, nieosiągalne, żeby pracować na takiej karcie. 256 MB pamięci DDR, z tego co pamiętam. Jest to najlepsza karta, znaczy najlepsza. No, w obecnych czasach nie najlepsza, ale najlepsza karta z serii Radeonów X350, X550 i X1050. To jest właśnie model X1050. Jak widzicie, jest tu tylko radiator. Nie ma wiatraka niestety, więc chłodzenie w nim często się przegrzewało. Sama karta i sam chip. I właśnie z tego powodu ta karta jest zepsuta. Artefakty pojawiały się właśnie no już po 8 latach użytkowania, co i tak jak na kartę tego typu jest długo, bo chłodzenie właśnie w niej najczęściej wysiadało, znaczy chłodzenie, radiator, który nie działał. No i tyle. Jak chcecie więcej, to zapraszam. Odcinek zerowy, więc może coś z tego będzie, może nie. Ja tego nie montuję. Dziękuję bardzo. Na razie. Cześć.